Spotykamy się tutaj oczywiście dlatego, że to jest bardzo ważny budynek, w którym mieszkała jedna niezwykle zasłużona dla kina światowego postać, druga zasłużona dla literatury światowej, a jeszcze trzecia zasłużona przynajmniej dla kina polskiego, chociaż może nawet szerzej. Pierwsza to oczywiście Wojciech Jerzy Has, najbardziej krakowski z krakowskich twórców, który dużo swojego życia spędził w Krakowie i dużo w filmach pokazywał Krakowa. To jest mieszkanie, które Has zachował sobie do, do końca swoich dni, czyli do, do roku dwutysięcznego. Żył zaledwie lat siedemdziesiąt pięć. Dzisiaj jak się ogląda czy Sanatorium pod Klepsydrą, czy Lalkę, czy Jak być kochaną, czy Rękopis znaleziony w Saragossie, to jakby no nie mamy jakby żadnych wątpliwości, że to jest twórca światowego poziomu. Jego sąsiadką stała się po jakimś czasie Wisława Szymborska. O Wisławie Szymborskiej z perspektywy filmowej wspominam także dlatego, że jej twórczość była pożywką dla filmowców. Może najciekawszym filmem, jaki powstał z inspiracji wierszem Wisławy Szymborskiej, jest film Turn Left, Turn Right tajwański, który zaczyna się od tego, że bohaterka przechodzi przez zatłoczoną ulicę w Tajwanie i recytuje po polsku wiersz Wisławy Szymborskiej. Trzecia osoba, o której wspomniałem, to jest Michał Oleszczyk, jeden z najwybitniejszych krytyków, myślę, filmowych w Polsce. Został konsultantem scenariuszowym i współautorem scenariuszy filmowych, a mieszkał tutaj przez dziesięć lat w czasie studiów i jeszcze trochę później, no a później wywędrował, jak większość e, ludzi związanych z filmem, do Warszawy. Budynek przy Lea trzydzieści siedem, gdzie mieszkali Lidia i Jerzy Skarżyńscy. Byli artystami, grafikami. Zaczęli jeszcze, o ile mnie pamięć nie myli, edukację e, chyba przed wojną, na pewno podczas drugiej wojny światowej uczyli się w Kunstgewerbeschule, czyli Szkole Rzemiosł Artystycznych powołanej przez władze niemieckie e, na miejsce zamkniętej Akademii Sztuk Pięknych. Przez tę szkołę przewinęło się masa fantastycznych postaci. Pojawia się tam Wojciech Jerzy Has na pewno, pojawia się tam Bronisław Pawlik, późniejszy świetny aktor. I to, co było między innymi wspólnego z Hasem i z Skarżyńskimi, to bardzo bliskie, bliska identyfikacja z ruchem surrealistycznym. Lidia Mincz bardziej projektowała kostiumy, Jerzy Skarżyński scenografię. No jego autorstwa jest między innymi scenografia, projekty wszystkie w rękopisie znalezionym w Saragossie, czyli to, to całe przerobienie Jury Krakowsko-Częstochowskiej na plenery Hiszpanii i to, co tam wszystko się odbywa, pamiętacie Państwo te wiszące postaci, jakieś czaszki pojawiające się gdzieniegdzie, fantastyczne rekwizyty, to wszystko były jego projekty. No i tutaj oni sobie się spotykali, rysowali, pisali i, i, i byli bardzo blisko ze sobą przez wiele, wiele lat.
Lea dwadzieścia trzy A, mieszkanie cztery, to adres Kornela Filipowicza, pisarza, mistrza krótkiej formy opowiadań, e, którego no, przypomina się między innymi jako wieloletniego partnera Wisławy Szymborskiej, ale właśnie rzadko się pamięta o tym, że był bardzo związany ze światem filmowym. I jeżeli mówimy o tym, że w Krakowie nigdy nie powstało żadne tak prawda, prawdziwe życie filmowe w sensie wytwórni filmowej, zespołów filmowych i tak dalej, to wszystko było koncentrowane w Łodzi i w Warszawie, z małą może odnogą we Wrocławiu. <clears throat> No to tutaj mieliśmy do czynienia z zespołem filmowym, który powstał, kompletnie nieformalnym. Znaczy to była zabawa towarzyska wymyślona w Prima Aprilis tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku przez literatów Tadeusza Różewicza i Kornela Filipowicza. Tadeusz Różewicz tutaj bywał ze swoim bratem Stanisławem, świetnym reżyserem, i tutaj bywali i sobie pisali scenariusze. Mniej więcej to trwało ze czternaście lat, jak tak sobie współpracowali. Powstało pięć pełnometrażowych filmów kinowych. No i ta formuła zabawy towarzyskiej jakby przerodziła oczywiście w prawdziwą twórczość filmową, jakby też skutkowała tym, że oni sobie wydrukowali legitymacje członkowskie. Zespół filmowy nazwali Miczura Film. Miczura to, była, to było imię kotki Kornela Filipowicza. E, naprawdę rzadko kto wspomina w historii polskiego kina o takim zespole filmowym. Proszę bardzo, były przepustki osobowe stałe. Tu jest właśnie wystawiona pierwszego kwietnia pięćdziesiątego ósmego roku, przedłużona do pierwszego kwietnia sześćdziesiątego ósmego roku. Więc bawili się na całego, ale z tej zabawy wynikało też to, że, że faktycznie powstały takie filmy jak, jak Trzy kobiety, jak Piekło i niebo, Głos tamtego świata. Część z nich osadzona faktycznie w Krakowie. Kolejny ważny adres to Królewska dwadzieścia pięć. Tutaj w czterdziestym piątym roku zamieszkał z rodziną Janusz Majewski po ewakuacji szybkiej z Lwowa. Jak to mniej więcej mogło wyglądać, wsparte trochę wyobraźnią i filmowym talentem, możecie zobaczyć sobie w filmie Mała Matura czterdzieści siedem. Tam jest opis mniej więcej tego, bo to jest bardzo autobiograficzny film, czego oczywiście Janusz Majewski nie ukrywa. Notabene chyba pierwszy z twórców żyjących jeszcze, o których dzisiaj mówię. Janusz Majewski trafił tutaj mając lat kilkanaście, chodził później do e, gimnazjum trzeciego, czyli do, do dzisiejszej dwójki, do liceum. Później studiował architekturę, chociaż cały czas był przekonany, że jego przeznaczeniem jest film. Ale to były takie mądre czasy, kiedy nie można było zostać studentem szkoły filmowej, nie mając wcześniej jakiegoś wykształcenia. A oprócz wykształcenia pewnej wiedzy o życiu jednak. Ale pan Janusz do tego podszedł bardzo, powiedziałbym, sprytnie, to znaczy jego pracą dyplomową był projekt studia filmowego. W związku z tym, żeby dobrze zrobić ten projekt, to jeździł już do Łodzi, do szkoły filmowej, konsultować się tam z profesorami, żeby to dobrze wyszło, no już gdzieś tam się dał poznać.
Ja uważam, że Plac Inwalidów to jest jedno z epicentrów filmowych miasta Krakowa. Ja sobie jestem w stanie wyobrazić taki dzień w drugiej połowie lat czterdziestych, kiedy tędy we wszystkich kierunkach przechadzają się Andrzej Wajda, Janusz Majewski, Roman Polański, Wojciech Jerzy Has, Jerzy Kawalerowicz. Gdzieś tutaj zmierzają we w swoich sprawach, ale mogliby się gdzieś tutaj mijać. No i tutaj mamy teraz plan filmu Człowiek z, z marmuru. No, filmu kręconego w dużej mierze w Krakowie oczywiście. <clears throat> Głównie w Nowej Hucie, też w okolicach rynku. I jest tam taka scena, kiedy spity Mateusz Birkut wsiada do dorożki przy ulicy Szczepańskiej, każe się wieźć z prezentem, który dopiero co dostał w uznaniu zasług, czyli z cegłą, e, i przyjeżdża dokładnie tutaj. Drugi film kręcony rok później zaledwie tutaj, kompletnie inny, to jest Wodzirej Feliksa Falka. I tutaj znowu widzimy znany nam budynek łącznie z siedzibą dzielnicy piątej obecną. I tutaj nasz Danieluk truchta sobie tutaj po tym skrzyżowaniu. A później znowu widzimy Kino Wolność. Roman Polański wspomina w autobiografii, że był zapalonym kolarzem jako młody chłopiec. I gdzieś poznał jakiegoś faceta, któremu powiedział, że jak ty lubisz jeździć na rowerze, to ja mam do sprzedania rower. I stawił się w umówionym miejscu, znaczy pod kinem Wolność, na spotkanie z tym właścicielem roweru. Historia się kończy tak, że wchodzą do tego schronu, gdzie tam już jest ciemno i w ogóle, i zamiast roweru Roman Polański dostaje pięć razy cegłą w głowę. Facet, który chciał mu sprzedać rower, yy, obszukuje go i zabiera mu portfel i ucieka. I to jest oczywiście opowieść, którą on przytacza w autobiografii, ale od czegoż są gazety z epoki? Wszystko tam jest. Wielokrotny morderca skazany na śmierć. M O w Krakowie schwytała morderców, udaremniając plan nowej zbrodni. Z sali sądowej na karę śmierci. Wielokrotni mordercy przed sądem. To wszystko dotyczy właśnie tego złapanego faceta, który przedstawiał się jako Roman Dziuba i udowodniono mu już dwa wcześniejsze morderstwa, usiłowanie trzeciego i czwartego właśnie Romana Polańskiego. W pięćdziesiątym piątym roku Roman Polański przyjeżdża tutaj, żeby zrekonstruować tę całą scenę. I to wszystko zostało tutaj nakręcone. Faktycznie miała być to pierwsza praca szkolna Romana Polańskiego. Pech chciał, że materiały, ten negatyw został dołączony do negatywów z Festiwalu Młodzieży w Warszawie, a ponieważ to była impreza no, ponad, że tak powiem, narodowa, to te negatywy do obróbki zostały wysłane do laboratorium w Moskwie i nigdy stamtąd nie wróciły.
Józefitów szesnaście. To jest jedno z najważniejszych miejsc na mapie Polski, jeżeli chodzi o filmy. trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Dzienniku Polskim ukazał się anons o warsztacie filmowym młodych. Przy placówce Krakowskiej Wytwórni Filmowej Wojska Polskiego zostanie powołany do życia w najbliższym czasie warsztat filmowy młodych. Warsztat ten ma umożliwić młodzieży interesującej się poważnie zagadnieniami kinematografii praktyczne zapoznanie się z pracą w dziedzinie filmu. I w krótkim czasie pojawiło się tutaj prawdopodobnie czterdzieści dziewięć osób zainteresowanych tym, żeby się uczyć filmu. I pojawili się też ludzie, którzy chcieli uczyć tego filmu. I co jest najciekawsze, w tej szkole filmowej, która tutaj powstała, praktycznie nie było czynnych filmowców, praktyków kina. Antoni Bohdziewicz faktycznie realizował filmy przed wojną, Stanisław Wohl, operator, z, z, tak. Później pojawił się tutaj Jarosław Brzozowski. Tak naprawdę trzech, czterech czynnych filmowców, a reszta to byli ludzie zajmujący się historią sztuki, literaturą, estetyką. Wykładali tutaj Roman Ingarden, Władysław Tatarkiewicz, Zofia Lissa. Z tych czterdziestu dziewięciu osób około dwudziestu zostało w branży filmowej. I między innymi to byli właśnie Wojciech Jerzy Has, dla którego te parę miesięcy spędzonych tutaj to była jedyna szkoła filmowa w życiu. Jerzy Kawalerowicz podobnie. Przewijali się tutaj no, tak znane postaci polskiej kultury jak Czesław Miłosz, Jerzy Andrzejewski, jak Andrzej Panufnik. Generalnie z tego się stało takie miejsce, taki trochę salon towarzyski z jednej strony, z drugiej strony miejsce samokształceniowe, za chwilę powstała biblioteka, była tu jakaś stołówka, co było nie od parady w biednych czasach, więc tutaj się toczyło też życie towarzyskie. No i kręcono filmy. Trochę na wyrost, ponieważ wszyscy studenci wspominają, że kamera była, ale nie było taśmy. W związku z tym wszystko było na, na sucho. Tak naprawdę uczyli się filmu na tym, że codziennie tutaj były wyświetlane filmy, te, które były tutaj. Po czym jak je oglądali, to o nich dyskutowali. Ten kurs pierwszy trwał prawdopodobnie jakieś trzy miesiące, czyli od maja gdzieś do sierpnia. Następny, już bardziej sformalizowany, który się nazywał Kurs Przysposobienia Filmowego, został ogłoszony we wrześniu albo w październiku roku czterdziestego piątego, że zaczyna działać ten Instytut Filmowy i że będzie kurs przeszkolenia filmowego. Wszystko, co wiemy o tym miejscu, wiemy dzięki wspomnieniom tych wszystkich ludzi, którzy tutaj się przewinęli, z których już nikt dzisiaj nie żyje.